Naprawdę wygląda, jakby ktoś po prostu już więcej nie przyjechał do swoich włości. Antresolka. Tu był kibelek. Dobra, tu jest to. Bidet. No a gdzie toaleta? Gdzie się dwujaka robiło? Proszę mi powiedzieć. Tu to jest jakiś schowek. Tolkumi. Bardzo ciekawe, chyba na jakieś radio to działało, jakieś japońskie turbosłuchafony, ale pewnie kosmos drogie. Bardzo ciekawa chatka. Można się nią zainspirować. Ale już niestety dogorywa.
Ej, kozak, kozak dom w moim stylu. Niesamowite wzmocnienie tutaj dachu. O, jak to super wygląda. Tabelka tu jest wyżej ze względu na to, żeby dało się tu wchodzić. Tabelka jest dużo niżej. Nie no, coś wspaniałego. Tynk to jest po prostu zwykły tynk. Da, jak oryginalne. O, widzisz, tutaj mają zaciosy. To są oryginalne belki. No kurde, przerobili stodołę na taki domek. Ale kocur. No i naprawdę, jak ktoś ma pomysł, to może coś zrobić, bo to na pewno było. Wow! Żabko. Sekretne okno tu jest. Widziałeś to okienczuszko? Okienczuszko! I hyc. No, pewnie jakiś otwieracz to był. Swego rodzaju. A tutaj jest jeszcze wejście do góry, tu, do drugich sypialni. Patrz, tu taki przechodny.
Jakiś mini trampeczek.
O, tu taki przechodna sypialnia. Teoretycznie można byłoby to jakąś kotarką zasłonić, nie? O, ta jaka klimatowa. O ja.
Ej, żabko, ale wiesz co ci powiem? Jestem niesamowicie zaskoczony, jak fajnie wyglądają te... Ej, a w ogóle tu tak w miarę taka temperatura jest fajna, nie?
No.
Ja ogólnie jestem zaskoczony tym, jakie tu pokoje są i tu nie ma żadnego... To jest po prostu sam szczyt. Sam szczyt budynku.
O.
A tu zagospodarowali na taką sypialnię. A tu co tu mamy? Tu mamy jakiś schowek taki delikatny. Nieduży. No, jakaś tam walizka, inne bzdety.
Czyli po prostu...
Tak, może tak na zimę, jak ktoś tu przyjeżdżał na weekend, to po prostu włączał, bo nie opłacało się, ale ja widziałem też tam takie normalne grzejniki. Patrz, tutaj też wykorzystany na pawlacz, na te.
Wow.
Skośny pawlacz.
Jakie ładne sweterki ma.
Wow, bardzo mięciusi.
Ciekawe, co jest tam nie.
Patrz, jakie schodki fajne. Jestem tak zaskoczony tym miejscem. To jest po prostu masakra. No cóż, więc tym akcentem żegnamy się z wami. Ja jeszcze pstryknę parę fotek. Także dzięki za oglądanie, za zwiedzanie tych urbexów z nami, bo tak robienie to dla siebie też jest fajne, ale dzielenie się jest jeszcze fajniejsze. Także do zobaczenia w następnym filmie. Nara!